Szczęść Boże. Wiosna piękna tego roku, konwencje wyborcze, całkowitym przypadkiem organizowane przez monopolistów partyjnych tego samego dnia. Najwyraźniej, najwyraźniej jakoś tak się to układa, żeby redaktorzy mediów głównego ścieku mieli łatwiej, żeby jednego dnia mogli pokazać palcem publiczności, na kogo mają głosować. A wybór, jak wiadomo, jest w tym głównym ścieku, w tym kartelu partyjnym popisowskim. Wybór jest jak w ruskiej knajpie, to znaczy można jeść albo nie jeść. <laughs> To jest, to jest cały wybór. Nie ma rzecz jasna mowy o realnej alternatywie. Konfederacja, Korwin, Braun, Liroy, narodowcy, a więc wolnościowcy, patrioci, prolajferzy, katolicy, tradycjonaliści, Rycerstwo Chrystusa Króla. Oni wszyscy mają wreszcie na kogo głosować. Nasza konwencja, nasza konwencja wyborcza już szóstego kwietnia. Zobaczymy, czy ktokolwiek z lewej czy prawej strony tego głównego ścieku zechce w ogóle odnotować nasze istnienie. No ale cóż, czas się przyzwyczaić do tego, że, że przemilczenie i zakłamanie będzie główną strategią komunikacyjną czy strategią dezinformacyjną, jaka będzie miała wobec naszej inicjatywy zastosowanie. szóstego kwietnia w Warszawie. Szukajcie Państwo informacji na te tematy na stronach konfederackich, które, które takie informacje będą w miarę zbliżania się daty precyzować. Ja tymczasem mogę poinformować, że na listach wyborczych Konfederacji Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy znajdziecie Państwo moje nazwisko na czele listy podkarpackiej, okręg podkarpacki, a więc sam narożnik mapy, no, tej mapy Polski, którą nam zbrodniarze wojenni Stalin, Roosevelt wyznaczyli w takim kształcie. No i, i mam nadzieję, że cała ta lista i cała ta mapa w trzynastu okręgach będzie się Państwu jawić, prezentować imponująco, bowiem listy w kolejnych okręgach będą otwierać bądź zamykać moi szanowni koalicjanci, konfederaci, a więc prezesi formacji, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej. Znajdziecie tam Państwo także ludzi związanych z środowiskiem Pobudki. Zwracam szczególnie uwagę na prezesa Fundacji Osuchowa i szefa sztabu Pobudki, Włodzimierza Skalika, przedsiębiorcę, ojca rodziny, lotnika zawołanego, mistrza świata, który w okręgu śląskim, bowiem do śląskiego okręgu przyporządkowana jest jego macierzysta Częstochowa, w tym okręgu na skromnym trzecim miejscu będzie figurował. Wspierajcie, szanowni państwo, kampanię Włodzimierza Skalika w okręgu śląskim, a w okręgu zachodniopomorskim, no to jest Szczecin razem i z Koszalinem i z Gorzowem. I z Gorzowem wspierajcie państwo również z trzeciego miejsca startującą panią Joannę Szałatę, którą wspieramy jako, jako inicjatorkę, organizatorkę szczecińskiego Marszu dla Życia i Rodziny. Na innych listach inne kandydatury. Właśnie na konwencji szóstego kwietnia wszystko będzie już jasne, odsłonięte zostaną ostatnie niespodzianki. Negocjacje wewnątrzkoalicyjne w wyjątkowo dobrej atmosferze, momentami nawet radosnej atmosferze, właśnie dlatego, że, że wszystkich nas cieszy to przedsięwzięcie, w którym możemy stworzyć państwu możliwość realnego wyboru, wyboru suwerenności, wyboru państwa polskiego, a nie, a nie landu eurokołchozowego. Możemy państwu stworzyć możliwość wyboru normalności przeciw dewiacji, polskości, przeciw, przeciw importowi uchodźców, nachodźców. Rzecz jasna, radzibyśmy każdemu nieba przychylić, ale przede wszystkim przychylić nieba naszym najbliższym krajanom, rodakom. Do tego służy to narzędzie akcji politycznej, jakim jest Konfederacja Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy. Trwa akcja zbierania podpisów. Proszę o ściągnięcie karty, która służy takiej zbiórce. Proszę o, o złożenie własnego podpisu i wystaranie się o to, żeby, żeby bliscy, sąsiedzi, znajomi, nieznajomi, żeby takie podpisy również złożyli. W każdym okręgu wyborczym działa sztab lokalny, regionalny. Tam można i należy takie podpisy składać. Rzecz jasna, możliwość składania podpisu jest limitowana ograniczona, warunkowana faktem zamieszkania w danym, w danym okręgu. A więc uważajcie Państwo na to, w jakim okręgu, w jakim okręgu składacie podpis, bo musimy takich podpisów zebrać łącznie, łącznie dziś wiele tysięcy, dziesięć tysięcy na, na okręg, po to, żeby zarejestrować kampanię ogólnopolską. No a zarejestrowanie kampanii ogólnopolskiej umożliwi nam dostęp do wzmacniacza, dostęp do szczekaczki, czyli do mediów zwanych dla zmylenia przeciwnika publicznymi, przeciwnika, czyli nas, normalnych Polaków, wolnościowców, narodowców, katolików. Mam nadzieję, że Państwo, którzy tego słuchacie, dawno już przestaliście się łudzić co do możliwości jakiejkolwiek <laughs> zmiany na lepsze w tym układzie duopolu, monopolu partyjnego, którym sprawa polska jest rozmieniana na drobne i, i polska racja stanu już w ogóle znika z horyzontu. Polska nie wstaje z kolan, zmienia tylko klęczniki. Czas ten trend zatrzymać. Trend zupełnie nieszczęsny, tragiczny. Jeśli chcemy, żeby było państwo polskie i żeby w tym państwie polskim naród polski nie był gościem, był u siebie na swoim. Wspomóżcie Państwo, szanowni, dzieło Konfederacji Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy. Do zobaczenia na kolejnych eventach, wydarzeniach w tej kampanii wyborczej, a więc wyżej wspomniana konwencja. Potem pierwszego maja marsz za Polską, za suwerennością, przeciwko dyktatowi eurokołchozowemu, przeciwko, przeciwko tej eurokomunie, której interwencja w nasze życie już dawno przekroczyła wszelkie wszelkie dopuszczalne przez polskiego patriotę i, i normalnego człowieka granice. A zatem szóstego kwietnia konwencja, pierwszego kwietnia marsz i dwudziestego szóstego, pierwszego mar, pierwszego maja marsz w Warszawie. Jeszcze raz, szóstego kwietnia konwencja, pierwszego maja marsz, a dwudziestego szóstego maja głosowanie. A teraz najpilniejsza sprawa, zbiórka podpisów. Bardzo dziękuję za włączenie się w tę akcję. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.